Gwoździu! Słuchajcie, nie widzieliście może gwoździa? Co? Nie? Nie bardzo? Taki przybity trochę. Nie widzieliście? Co? O, jesteś!
O, kurczę, czekaj, ale mnie boli szyjka od obrazka.
<laughs> No gdzieś ty się tyle czasu podziewał, no.
No tkwiło się to tu, to tam, nie? No.
<laughs>
Co nowego na budowie?
Co na budowie? No to łeb mnie strasznie boli, wiesz? No, słuchaj, jak ja się wczoraj nawaliłem z kilofem. Tak żeśmy się skuli, słuchaj. No, impreza w Castoramie była, słuchaj. To ci mówię. No. <laughs> Powiem ci, że ja to nawet nie wiedziałem, że Francuz potrafi takie śruby kręcić, słuchaj. No.
Męska imprezka, co?
No nie taka męska, wiesz ta. Podkowa też była. No.
A ona po co?
Na szczęście. <laughs> Nie no, za kierowcę robiła, wiesz. <laughs> No.
Ty, a tej no, wiertarki nie było z wami?
Wiertarki? Co ty, jaja sobie robisz? Nie słyszałeś o wiertarce?
Nie.
Nie słyszałeś, że wiertarka na słońcu leżała, udaru dostała?
Co ty mówisz?
No ci mówię, przychodzę ostatnio do wiertary, nie? Pytam, jak się masz, ty, a ona do mnie coś takiego, nie wiem, czy to powtórzę, ona do mnie tak. Ja mówię, przepraszam, mogłabyś powtórzyć? A ta do mnie... Weź się dogadaj, no. No.
Ty patrz, jakie nieszczęście, co nie?
No.
No, bo o betonie to słyszałeś, prawda?
Co, o betonie? Jak, beton to mój przyjaciel jest, ty. No gadaj mi, co z betonem? Co z betonem? No.
Wylali go!
Betona wylali. Ja. Ty, a o tapecie i ścianie słyszałeś?
Nie.
Nie słyszałeś? Stary, od tego cała skrzynka na narzędzia aż huczy.
To opowiadaj.
Słuchaj, uważaj teraz, trzymaj się.
No, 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 no.
Tapeta odeszła od ściany.
Nie.
No, hello, mówię ci. A.
Jak to się stało?
No jak, normalnie przestało się między nimi kleić, nie? I tapeta się zwinęła. No.
Ty patrz, co nie? Przecież ściana tak zawsze była za tapetą, nie?
Ale znasz tapetę, wiesz, jak ona się lubi drzeć, nie?
No, no, no.
No.
A ściany mają uszy.
O, no.
No. Ty, a powiedz mi, a jak to ściana zniosła?
Ściana bardzo dobrze, bardzo dobrze, w końcu to ściana nośna, nie?
No tak.
<laughs> No. No i jedno trzeba ścianie przyznać, że chociaż beton to ma kontakty, nie?
No.
No. No. Słuchaj, tak nam się tu fajnie rozmawia. Co robisz dzisiaj wieczorem? Może wpadłeś do mnie? Obejrzelibyśmy razem nasz ulubiony serial, co? <laughs> No co, nie lubisz już na dobre i na rdzę?
No co ty?
<laughs> No.
Lubię, ale ja wiem, co ci chodzi po głowie. Wiem, co ci po głowie chodzi.
No i bardzo dobrze, że wiesz, jakby ci to powiedzieć, dawno w użyciu nie byłem. <laughs>
Hola, hola, dobra? Trzonek trzymaj przy sobie.
Ty, o co ci chodzi?
Ja kogoś mam.
Ty, to jednak prawda z tym pneumatycznym? Jak myślę, pneumatyczny? Pneumatyczny, ja ci coś o nim powiem. Posłuchaj, jak pneumatycznemu zabrać prąd, to dupa nie młotek.
<laughs> A nie pneumatyczny.
To kto?
Łom.
Łom, ten chudy metal? Proszę cię, i czym on cię poderwał? No co on takiego ma? No czym cię poderwał, no?
Tą swoją szczerbinką. Ty wiesz, jak on kiosk otwiera, poezja.
No dobra, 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 zobacz tutaj na mnie, zobacz, a ja, a ja, a ja.
No ty to jak młotek, tylko byś walił.
<laughs> No. Nie bądź wulgarny.
Taka jest prawda.
No bo zrozum, no co, no gwóźdź i młotek my jesteśmy dla siebie stworzeni, no.
<laughs> Nie tym razem.
No. No a dlaczego, no?
A bo mnie główka boli. <laughs>
No ty chyba sobie żartujesz, no weź, no co ty, hej, no stój, no daj spokój, no.